Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. Znowu się schowaliśmy tutaj między regałami, żeby szybciutko dla Was filmik nagrać o tym, co mamy dla Was w promocji. A jest kilka naprawdę bardzo ciekawych rzeczy i w bardzo dobrej cenie. Dzisiaj w wyjątkowo dobrej cenie. Zawsze mamy na promocjach dobre ceny, ale jak tak sobie dzisiaj popatrzyłem z boku, sam bym kupował. Nie wiem, od czego zacząć, bo same takie mamy smaczki. W zasadzie będą to 4 produkty. Będzie coś dla spinningistów, dla pstrągarzy, dla łowców białorybu, na bacika i dla fiderowców albo karpiarzy. Chyba od tego zaczniemy. Słuchajcie, bo jak wiecie, często u nas pojawiają się promocje na rodpody różnego rodzaju. Większe, mniejsze, tak zwane jamniczki albo drony nielatające. Natomiast nie tylko na rodpodach można sobie dwie wędki postawić. I taką alternatywą, która zajmuje mało miejsca, jest bardzo praktyczna i szybka w użyciu, będą buzbary. Haha, takie cuda. Zobaczcie, tylko 4 elementy mamy tutaj. Jakbyśmy tu jeszcze ściągnęli tą opakówkę, to by to jeszcze mniej miejsca zajmowało, co nie? To jest tylko tyle, jeżeli chodzi o transport. Natomiast jest to bardzo praktyczna rzecz. No, trzeba tylko pamiętać o tym, że potrzebujemy miejsca, gdzie możemy to wbić. Gdzieś łowicie na, nie wiem, na betonie albo na pięknym pomoście świeżo zrobionym z ładnego drewna. No to szkoda by było gdzieś tam dziobać, co nie? Więc mamy coś takiego. Wbijamy sobie podpórkę w ziemię, ustawiamy wysokość, jaka nas interesuje, gdyż mamy tutaj dość dużą regulację. Aż by chciał się powiedzieć, gdzie jest krzyż? Dobra, bez żartów. I teraz możemy tutaj sobie zamocować dwie lub trzy wędki. Mamy uniwersalne gwinty, oczywiście cała konstrukcja jest metalowa i wkręcamy sobie albo sygnalizatory, albo klasyczne podpórki właśnie na jedną lub dwie wędeczki. I teraz możemy to sobie dowolnie, w dowolnym miejscu w ziemię wbić, w dowolnej odległości od siebie, czy kącie nachylenia, czy kącie natarcia w kierunku wody, tak jak nam odpowiada i jak dana miejscówka pozwala na zastosowanie takich rzeczy. I teraz te dwa buzbarki na dwie lub trzy wędki maksymalnie. O, pomyliłem się. Podkreśliłem cenę po promocji, a zostawiłem przed promocją. Bo przed promocją było 190 zł, a teraz tylko 109. Tylko 109 zł za mocne, wydaje mi się, że niezniszczalne, bo jak można coś takiego rozwalić na rybach? Metalowa konstrukcja, zwarta, mało miejsca zajmująca i bardzo praktyczna do ustawienia sobie wędek w dowolnym terenie. 109 zł. Wydaje mi się, że Spoko cena. To może teraz coś dla pstrągarzy. Właśnie, sezon pstrągowy się kończy. Ile to tam dni zostało? Czekajcie, zerknę. O kurczę. No nieco ponad tydzień. Tak, ryby, jeżeli chodzi o łososiowate pstrągi, u nas w kraju można łowić do końca sierpnia. Ja tam na początku sezonu trochę za pstrągami pobiegałem, jak nie było tutaj za bardzo innych alternatyw. Najzimniej łowiłem przy minus 9 stopniach. Jakiś tak trafiłem pogodę, że pojechałem na 3 dni na pstrągi. Raz było minus 9, później minus 4 i później jakoś tak się wypogadzało, ale nadal było bardzo zimno i na tamtym wyjeździe popełniłem błąd, który popełniłem kiedyś na Islandii, czyli zostawiłem w samochodzie mokre buty do brodzenia. I one mi po prostu zamarzły i miałem problem później, żeby nogi włożyć w buty na drugi dzień, więc musiałem tam przeteleportować się do rzeki i wsadzić to wszystko do wody, <laughs> która miała powyżej zera i tam odmarzły trochę i później mogłem sobie założyć i swobodnie łowić. Natomiast teraz na końcówkę sezonu, ewentualnie na przyszły sezon, bo tak naprawdę wrzesień, październik, listopad, grudzień. 4 miesiące, w niektórych okręgach 5 miesięcy będziemy mieli bez pstrągowania, ale przyda się, zwłaszcza że mamy rzecz bardzo praktyczną, zwartą i nic tu w zasadzie więcej nie potrzeba, jeżeli chodzi o łowienie pstrągów. Ale to nie tylko, bo to możemy sobie wziąć na okonie, klenie jazie, możemy sobie na kajaczek wziąć, czy na bardzo popularnego ostatnimi czasy belly boata i swobodnie tego używać. Zwłaszcza że ten podbierak od Dama jest pływający. Całość tutaj mamy, widzicie, jest taka pianka wmontowana, rękojeść też jest z takiej fajnej, wygodnej pianki Ewa. Mamy bardzo elastyczną tutaj gumę, żeby to sobie albo gdzieś do paska przypiąć, albo do jakiejś konstrukcji na naszym bellyboacie. Oczywiście taki podbierak na magnesie na plecach nosimy przypięty do plecaka, do jakiegoś elementu kamizelki. Jak mamy rybę, odpinamy sobie z magnesu i możemy podbierać. I teraz co najważniejsze, ten podbierak Dama kosztuje z 95 zł, co było najniższą cenę z ostatnich 30 dni przed obniżką, w tym momencie 47 zł tylko. Jedyne 47 zł, gumowana siatka, spokojnie Wam tutaj wejdzie ryba 70, tak taki, jeśli go złowicie. Czego Wam bardzo życzę. Ale naprawdę cena jest zacna. Jak jesteśmy przy Damie, to pokażę Wam torby. Kurczę, no, dawno toreb u nas nie było i się pojawiły. Zobaczcie, jaki Wielki kaban. To jest torba, powiedzmy, no przede wszystkim tak mi się wydaje, że spinningowa. Zabrać sobie na łódeczkę. Tu w zasadzie jesteśmy zmieścić wszystko, jeżeli chodzi o przynęty i akcesoria, co jest nam potrzebne do spinningowania. Kolor jest taki, jakby to powiedzieć, nie brudzący, znaczy brudzący, ale nie pokazujący. Zaczniemy może od tego, co mamy w środku w tej torbie Dama. Zobaczcie, w środku jest aż 1, 2, 3, 4, 5 pudełek, dużych pudełek spinningowych, które możemy w środku dowolnie konfigurować, gdyż przegródki są no, konfigurowalne. Tak możemy w skrócie powiedzieć. Jest w środku kieszeń na jakieś dokumenty, akcesoria, coś takiego płaskiego, co możemy tu wetknąć. A zawsze każdy spinningista ma coś płaskiego, co może do takiej kieszonki schować. To nie ulega wątpliwości. Mamy dwie kieszenie boczne. W tych dwóch kieszeniach bocznych mamy dwa małe pudełka, w których przegródki też są konfigurowalne. Powiedzmy pudełka na przynęty okoniowe. Tamte duże były na szczupakowe, sandaczowe, boleniowe czy sumowe, natomiast te dwa pod takie mniejsze tematy właśnie okoń, jakiś kleń, jaś. Z tyłu też mamy dużą taką kieszeń, lecz ona jest zasiadką, no to tu powiedzmy możemy sobie włożyć jakieś rzeczy, które nie będą podatne na wilgoć, no bo gdzieś tam deszcz będzie padał czy coś i nam mogą zmoknąć. I teraz tutaj jeszcze od góry, jak zerkniecie, jest taka duża kieszeń, już ją pokazujemy, duża kieszeń na kołowrotki. Nie wiem, czy tak będzie widać, czy nasz Boży operator. Widzisz? Mrugnij 3 razy oczami. <laughs> Ha! 2 razy tylko było. Zobaczcie, tutaj możemy sobie przegródki skonfigurować i na przykład w tej kieszeni chować kołowrotki lub inne akcesoria i też mamy płaską taką kieszonkę w środku, czyli jest tych kieszeni sporo wariantów zastosowań właśnie do tego, żeby tą torbę wypełnić. No i teraz najważniejsza rzecz, czyli cena. Ale nie mam napisane, ile było przed promocją, natomiast teraz po promocji fajny materiał jest taki, może nie wodoszczelny, ale taki troszeczkę wodoodporny, tak bym powiedział. 199 zł teraz za tą torbę by trzeba było zabrać. Kurde, w ogóle jaka jest duża. 5 dużych pudeł, jedna taka torba albo dwie, to już w ogóle zabieracie wszystko, co jest wam tylko potrzebne na waszej łodzi.
No, głównie dla spinningistów, co nie? Myślę, że tam fiderowiec, karpiarz raczej z taką torbą by się nie odnalazł. I teraz jeszcze mam ostatnią rzecz dla Was, której też dawno nie było. Mamy baciki. U wielu z wędkarzy właśnie przygoda z wędkarstwem od bacika się zaczynała i być może na baciku się też skończy. Mamy takie zestawy gotowe też od Dama. Zestawy są dwa. Są baty 5-metrowe i 6-metrowe. Baty mają w zestawie już spławiczek z żyłeczką, z dociążeniem i z haczykiem, ale co najciekawsze, te baty są z amortyzatorami. Czyli tak macie końcóweczkę tutaj, na którą zakładacie swój zestaw, tego grzybka tak ściągacie do góry i w razie Wam weźmie duża ryba, to pyk, jest tutaj pełna amortyzacja. Także nawet jak gdzieś tam jakiś karpik się uwiesi i tak dalej, wiecie, jak jakieś na bata się łowiło, powiedzmy karasie, liny, no to takie przeciąganie, twoja, moja, twoja, moja, a ryby takie powyżej 2 kilo, no to już potrafiły urwać zestaw w miejscach takich zaczepowych, bo czasami brakowało argumentu na zatrzymanie. Natomiast tutaj ten bacik z amortyzatorkiem, wydaje mi się, że ciekawy patent. Ciekawy patent, no i jest bardzo ciekawa cena, bo bat 5-metrowy kosztuje 59 zł, natomiast 6-metrowy 69 zł. Zarąbisty zjazd cenowy, więc warto się nad tym zastanowić. Nie wiem, czy kupicie gdzieś baty w takich konfiguracjach, w tych długościach za takie pieniążki. Dlatego warto. Oczywiście te wszystkie artykuły podlinkuję Wam w pierwszym komentarzu pod filmem, tak żeby łatwiej je było znaleźć. A Wy subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Zostawcie łapkę, komentarz dla zasięgu i trzymajcie się. Wszystkiego dobrego.